Dobra.
O kurde, jaką bombę żem dostał.
Ja mam 44.
Ujo.
Ja mam kewa tam, nie?
Gdzie jesteście? No gdzie wy jesteście? Ja się tu wybudowałem.
Dobra, teraz pamiętajcie.
Full w górę, nie? O nie.
A więc pamiętajcie, kod twórcy yachuELCOS, łapka w górę i subskrypcja. Dobra, już jesteście gotowi?
No.
Tak.
Dobra, zaczynamy. Wy do swojej bazy, każdy do swojej bazy, nie?
Dobra. Oho, dobra.
Otwórzmy lepiej wszystkie lamy.
No, ja tylko muszę, bo mi jest potrzebna broń, bo ja jeszcze nic nie otworzyłem.
Okej? Tutaj masz te bronie, tutaj leżą. Bierz amunicję.
Czekaj.
No, wszystkich tych jest to samo?
Ojena.
Okej.
Tak, we wszystkich jest to samo, nie?
I teraz już możemy się bić, nie? Jak się spotkamy, to już musimy się bić. I zakaz budowania jest, nie?
Ej. Ej, Szymon, masz potka? Masz.
No mam, dam ci dwa.
Czekaj, nie, ja mam już.
Jak ich widzimy?
Dobra, dostał.
Dostał 25.
Dostał.
Dostał. Ła, dostałem. Dostał.
O kurde.
O! Dobra, leży.
Dobra, Joda na bok mapy, na bok mapy.
Ej, a mogę tą potkę?
No.
Jeszcze tu on jest, ja zginąłem. Też Yachuu. Robisz go.
Dobra.
O kurde, jaką bombę żem dostał.
Dobra, teraz. Teraz chodźcie tu wszyscy. Druga runda jest teraz. Właśnie my się teraz zmieniamy. Duszek, ty jesteś teraz z tym, z Jodą i teraz ja jestem z Szymonem, nie?
Ej.
Teraz idziesz do Jody. Ej, masz potka jakiegoś?
Mam jedną.
To mogę?
Dobra, dojeżdżamy ich, dojeżdżamy ich. Aj.
Dobra. Duszek, jeszcze masz jedną szansę.
Ej, nie! No nie.
Ale jeszcze macie jedną szansę po jednym tym, nie?
No wiem.
Jak dopiero dwa razy zginiecie.
Ej, nie strzelajcie do mnie, bo ja nie mam żadnej broni.
Dobra.
No. Nie ma żadnej broni.
Mnie też. Ej, no. No do mnie. Jeny.
To po co ty tu przyleciałeś, Joda? Ło, ujena.
Nie, nie, dobra.
No.
Dobra, dobra.
Powaliłem dwóch! Powaliłem dwóch!
Dobra, Yachuu, daj mi jakąś broń,
Dawaj!
Ło.
nie? A no kurde! No nie wierzę, już mam 15 HP, ledwo wylądowałem.
O, dobra, spoko.
Nie wierzę, jestem pod oceanem, nie?
Ło! No nie, dobra, dawaj. Dawaj, Szymon, dawaj. Teraz ja już tylko ja mogę obserwować.
No.
Co tutaj się
A
Ja też.
stanie?
czekaj, dobra, czy nie można budować? No ha, pewnie.
Leży. Wygraliśmy.
Duszek, czyli kto zginął?
A
Szymon zginął?
no zginąłem, nie?
No to czyli teraz ja jestem z tym.
Bo dostałem bombę w locie.
Teraz ja jestem z Jodą.
Pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie yachuELcos.
No.
Dokładnie.
Robimy promo Jachowi. A nie, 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 o kurde. Ale dostałem bomby, nie?
Ej, wiecie, że w tej rundzie można budować, nie? Już?
A, aha, fajnie, fajnie wiedzieć.
O. O.
Się buduje.
Czekajcie, bo ja mam, czekajcie, ja mam ten, stopa, nie?
Mocy.
Okej. A tutaj są obrażenia od upadku?
Ojej, ale...
Chyba.
No to weźcie, nie kolapsujcie, nie?
Ja nie kolapsuję.
No to kto kolapsuje cały czas?
Został, malowa. Malowa Joda, malowa Joda.
Ja się nie buduję do góry lepiej.
Dobra. Ja też nie.
Joda leży, Joda leży,
A.
No wiem.
Joda.
Kolapsują.
Ja grałem na czas.
Dobra, to ja.
Ło. Dobra, dobra. Dobra, mam loa trochę dużego.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja muszę trochę mieć potka, bo ja mam 13 HP.
Ja mam 44.
Ujo.
Ja mam kewa tam, nie?
Gdzie jesteście? No gdzie wy jesteście? Ja się tu wybudowałem.
Nie czaję.
Full w górę, nie? O nie. Dobra.
Aj.
Leży Jachu.
Wleciałem.
Ej, a kolapsujemy czy nie? Jak myślicie? Chcecie kolapsowania?
Nie.
Dobra.
Nie.
No dobra. Ja się tylko pytałem, nie żeby nie było, że ktoś się kolapsuje. Ło!
Ale w sumie
Ej, ale ty nie.
Ej, skąd ty miałeś glidera?
tą lotnię to można, nie?
Ej, skąd ty... Dobra. Duszek, ile ty masz żyć? Ile ci zostało? Ile?
To pierwszy raz zginąłem. Pierwszy raz zginąłem.
Czyli Duszkowi zostały 3 życia, a mi zostały też 3 chyba. Bo ja raz zginąłem.
A ja mam 4. Ja mam 4, bo ani razu nie zginąłem, nie?
Nie zabijajcie.
O!
Bo nie wiem, gdzie wy jesteście.
No dobra, to ja, ej, no nie bij mnie, co ty robisz?
No nie! Boże, czy ty to widzisz?
No nie.
Sorry. No dobra, wali mnie też.
Pan policjant porządku pilnuje.
I jestem z Szymonem, nie? I teraz
Ej,
Ej, jak to my lecimy tą bazę z przodu czy z tyłu?
mamy znowu... Z przodu. I teraz mamy po 4 życia. Nadal mamy po 4 życia.
a możemy budować?
To ja... Yachuu, ale przecież tam ktoś ci do bazy wparował, nie?
Ej, Yachuu, to czyja jest czyja baza?
No Duszek, czemu ty do nas poleciałeś?
To nie zabijajcie mnie, bo ja nawet nie wziąłem tych broni, okej?
Spoko. Bo no mamy po 4 życia i teraz jestem z Szymonem, dobrze mówię? Z Szymonem, no. O, dobra.
Spokojnie, to ja duszak.
Dajcie jeszcze nie.
Ej, ale budować nadal można, nie?
No oczywiście, że tak.
Można, można.
No bo ja teraz co buduję tak... Dostał dwa razy.
O kurna.
Dwa razy ten dostał Szymon. Ła, yachuELCos.
Dobra, dostał?
Profa masa. Ej, naprawdę yachuELCos dobrze sobie.
Dobra, dobra. Joda ma 3 życia. Dobra, nie będę kolapsował. Ło, typie!
A, to mi się mylą już te bazy. I cały czas z innej ten. Z innej strony. Jeżeli byście mieli takie same lagi trochę jak ja, jak strzelam, to...
Dobra, leży Duszek.
Dobra, mają po 3 życia. Dobrze, Szymon.
Mówiłem, że się pocę.
No.
Kurde.
Ej, yachuELCos, a chciałbyś kiedyś jakiś 1 versus 1? Tak po prostu for fun?
No właśnie, może serię zacznę taką, wiesz, chyba zacznę taką serię. Dobra, to jest Szymon.
Ktoś do mnie leci z sokołem.
Nie mam ammo do famasa.
Spoko to ja, spoko to ja.
No dobra. Ktoś mi tu wparował na HG, a to ty. Dobra. O kurde, leżę prawie, leżę. Dobra, mam 3 HP, nie? Sam.
O, prawie. Dobra, on trzyma.
Mamy galoła. Aha.
Ja.
Leżę. Mam jeszcze 3 życia.
Dobra. Duszek ma 2 życia. Ja mam cały czas 4. Cały czas. Do zgarnięcia jest 1000 fałdolców. Wystarczy wpisać kod twórcy yachuELcos. Ej.
A ile ty masz?
Nie mam broni. Orzesz mordo.
A ile ty masz mioda?
3.
Yachuu, osłaniaj mnie, bo ja nie mam jeszcze broni.
Joda już ma 2.
2.
Chcesz chociaż, chcesz famasa? Albo nie, bo tutaj mamy. No chodź.
Potrzebuję ammo do Famasa i do pompy.
Może też będę budował z drewna.
Yachuu,
Co?
masz ammo do pompy, bo mam tylko 5.
Oj no, dam ci ze 100 nawet.
Okej, na.
Oj, spadłem.
Kurde, przebudował mnie. O nie, dostałem ścianę, nie?
Może to jest Szymon. O, to ja, spoko.
A, dobra. O kurde, dostałem bombę. O nie!
Leży. To Yachuu.
Zagubiłem się w edycji.
Joda, ile ty masz tego? Tego żyć?
Żyć 2.
No.
Ja mam
2, 3. A Duszek ile masz?
no duszek mi nic, nawet tu ja mam tylko 5 strzał do pompy.
Dwa.
Ale czyli kto wygrał? Czyli my wygraliśmy. No.
Drugi.
Czyli ja teraz z duszkiem.
Dobra, Duszek, Duszek, ja jestem z tobą, Duszek.
A, to Joda, chodź, tu lecimy, gdzie ja.
No a gdzie ty lecisz, bo to jest takie trochę...
Dobra. Biorę lamę.
Aha, ty tu jest, no nie, no czekaj. Halo, ej, nie ma na kilofie bitwy. No nie, ej. No co za... Nie ma. Ja nawet nie mam broni.
No dobra.
Już i tak mnie osłabiłeś. Mam 42 HP.
A przecież są płotki.
No wiem, ale no hello.
No właśnie.
<clears throat>
yachuELcos.
No.
Nie!
Ej, i zobacz, dawaj, dawaj, chodź.
O dobra. Ej, bo to jest Szymon. Szymon, właśnie swojego zabiłeś.
Co?
No mnie zabiłeś!
Chyba, no.
Leży, leży Szymon.
Dobra, to się nie liczy, to się nie... Dobra, to się niech nie będzie, to się nie będzie liczyć.
Ale ja nie tłukłem Jody.
Ej, a możemy zabierać lód, czy nie?
No.
No można.
Czekajcie, bo ja nie mam jeszcze broni, nie? A tutaj gdzieś się sypnąłem.
Nie.
Wybiorę.
Ja jak ja słabo buduję.
Jest.
Ej, bo coś mam chyba inne ustawienia niż na tym padzie.
Siema, siema, to ja. Ej, oni... Tutaj typ.
O kurde!
Pada. Leży prawie Szymon.
O dobra, sorry, sorry, Duszek, sorry. Joda, a ty grasz w ogóle?
Leży Szymon.
Tak, gram.
Leży Szymon, jak coś. Szymon, ile masz?
Tylko że wy się tu tak budujecie, że ja już nie mam gdzie się kompletnie budować.
Ja nie wiem, gdzie ten.
O ja.
Ja nie wiem, gdzie są moje broni. Bronie.
Ej, Szymon, ile masz żyć?
Dobra, tu się jakoś.
Szymon, ile masz żyć?
Dwa.
Tak jak kot, 7 żyć.
Dobra.
Ej, ja nie mam broni, no czekajcie, ja muszę, nie, nawet...
Dobra, Joda, chodź, dam ci pompę, no chodź. Chodź tutaj, chodź tu, gdzie ja.
Nie.
Chodź tu, gdzie ja, tu. Chodź.
Nie, dobra, ja sobie znajdę. A nie, bo ja już mam lamę. A, tu mam.
Aha, nie mam.
No mówię, że czekaj. Kto strzela?
O! Ja, mnie trapy zabiły.
Nie! Jest! Ale miałem fartę, że ty tam wpadłeś, bo się nie odpalił ten trap. Wiesz?
O ja.
Bo bym zginął inaczej.
Aha, dobra, ja nie mam broni, ja będę się bił na kilofy chyba.
I tutaj chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ma ktoś do mnie? Mam kilofa. Czekaj, Duszek, daj mi broń jakąś, jak masz.
To chodź, chodź. Tutaj będzie. Jest, idzie ze mną? Tutaj.
Tylko muszę cię pierw poszukać, bo ty żeś tu się nabudował.
O tu, tu, tu.
O.
O nie, to Joda!
O!
Ej, i dawaj budujemy ten...
O, dobra, dzięki.
Zobacz. Budujemy się we dwójkę, okej? I po prostu...
No.
Ej, oni są chyba gdzieś po prawej stronie. To jeden ma boksa. Dostał. Ej. Chyba my wygramy, wiesz?
No.
No wygramy.
No 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra już. Jeszcze w trapa sobie wejdę. Elo.